W hotelu dla leśnogórskich rezydentów trwają ostatnie prace dekoracyjne. Anna, początkująca projektantka mody, skarży się na ból brzucha. Ada prosi młodych lekarzy, aby zbadali jej koleżankę. Przemek podejrzewa, że dziewczyna mogła połknąć jedną ze szpilek, które trzymała w ustach, szyjąc zasłony. W szpitalu Wiktoria bierze sprawy w swoje ręce. Podstępem zdobywa klucz do gabinetu USG i robi pacjentce badanie. Bożenka jest oburzona zachowaniem rezydentów. Profesor Zybert potwierdza jednak fakt ich zatrudnienia i tłumaczy przed oddziałową. Badanie wykazuje, że w jamie brzusznej Anny tkwią dwie szpilki. Jedną bez kłopotu wyjmuje endoskopowo doktor Konica, druga jednak utkwiła gdzieś w jelicie i nie będzie łatwo ją wydobyć. Podczas zabiegu profesor Zybert wpada na genialny pomysł. Lekarze przemieszczają szpilkę do wyrostka robaczkowego i usuwają ją wraz z nim. Latoszek odkrywa, że ordynator Orlicka ukradła badania Leny i na ich podstawie napisała swój artykuł. Jest oburzony. Tymczasem w drzwiach nowego mieszkania niespodziewanie staje Lena z Edwardsem. Na adres szpitala przychodzi e-mail do Van Grafa z rezerwacją biletu do Holandii w jedną stronę. Bożenka nie kryje swojego rozżalenia. Zdezorientowany Van Graaf od pani Marii dowiaduje się, że nie jest oddziałowej obojętny. Gdy próbuje wytłumaczyć swoje zachowanie, Bożenka informuje go, że wychodzi za mąż za Wołodię. W ten sposób chce uchronić Rosjanina przed deportacją.